Dobrze, a czekaj, a tu jest folia?
Nie ma już.
No to czemu takie jakieś nie bardzo ładnie to? Jakieś zamazane jest.
Nie, tak, takie dobre.
No ale widzisz, jakie są. A nie masz innego pociętego?
No nie wyjdzie, dobre jest, dobre.
I tak tnie i potem takie wychodzą te mazaje.
Tu będzie zawsze pierwsze, bo takich ornamentów ptaszków, zbójnicki, świątki, jakieś tam wiejskie, a tu tak. Ptaszek. No to takie ornamenty były robione jako pierwsze takie. To się sprzedawało w Cepeli, takie małe pamiątki.
Mhm.
Miklaszewski, taki profesor zaczął, a my już na wsi malowali na tym. Jeszcze w czasie wojny na szkle rozmaite takie, a później się już taką formę robiło. Nie? To już jest jeden. O.
A podobno sam pochodzisz z rodu zbójnickiego, prawda to?
Tak, tak, to jest.
A zostało coś z tego zbójnika? Tobie? <laughs> Ciężko. Co ty namalowałeś? To jest koń?
Koń.
Coś to na konia nie wygląda za bardzo.
Ale podobny to koń. Pociągnie. Z góry jeszcze dalej. Zaraz
Pędzelki to ja ci nie powiem, gdzie są pędzelki. Ja tu nie widzę żadnych pędzelków.
mam pędzel, nie.
Nie wiem, czy niosłeś te pędzelki? Nie leżą nigdzie?
To jest taki mój chłop. Ale chociaż życie nie jest trudne, nie? Z takim chłopem. Zawsze coś wymyśli. Coś ty nas oszukał tutaj.
Nie jest, bo to zielone.
Ty nie tłumacz się, tu miałeś namalować tak jak tu, a tutaj są dwa koniki.
Jakie będą?
Będą koniki. No ale fajna ta kobieta. Widziała pani tą kobietę? Widziała pani z tej strony? Pani przyjdzie, pani Aniu. Fajna.
Będą czerwone.
Fajna. Pani patrzy, jak ma głowę na dole, jakie włosy ma. Chyba to pani ma włosy drewniane.
To będzie czerwone, bo to konik.
To konik jest? Tak, ja cię wiem, że to jest konik.
Nie będzie czerwony.
Tak, konik, konik. Z takimi włosami długimi, fajnymi.
Tu później zielone, czerwone, takie.
Uśmiechnięty. A który motyw najbardziej lubisz malować? Który najbardziej tak? Czy to różnie bywa?
Najlepiej to mi pasuje rolnicze takie.
Rolnicze, tak? To ci się przypomina, jak to było kiedyś, bo teraz już nie ma takich przyrządów rolniczych.
Takie.
Narzędzi takich, jak ty tu malujesz. A to na dole co to jest? To są kobiety?
Nie, takie są na czasowice takie.
Czy to tańczą? A wczasowicze.
Dzieci takie.
Dzieci, aha, dzieci robią różne czynności. Prezentacja naczyń
Kolorami się to zrobi, to będzie. Tu pójdzie czerwony, aha, jeszcze tu kurde. A wolno kląć przy malowaniu?
Nie, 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 nie wolno klnąć. Nie klniesz w ogóle, więc dlaczego masz klnąć?
W Ameryce to najgorzej, bo w robocie nie wolno było mówić. Właściciel mówił, nie wolno rozmawiać w robocie.
Nie wolno. Ale jak ty malujesz, to masz ciszę zawsze, sam malujesz, tylko nieraz się wtrącamy.
Nie.
A pierwsza wystawa była w którym roku? W 51.
A ja nie pamiętam.
W 51?
Ja to już malował, to już się przestał interesować tym.
Aha. No ale te obrazy wciąż są i są bardzo ładne.
Ja wiem, co się sprzedało, to ja wiem.
No, sprzedało się. A co z pieniędzmi zrobiłeś?
No, pieniądze do banku.
A tak, tak, banków nie było wtedy. Bank to była co?
No.
Restauracja? Knajpa, tak? Co to było bankiem?
Najlepsze by.
I potem co? I jak brakowało pieniędzy na farby, to co robiłeś? Malowałeś, tak?
No.
Wystawa, następna.
Biednym się dawało.
Tak, biednym się dawało. To
To dobrze wygląda.
Ale jak dobrze wygląda, jakbyś miał gruźlicę. O, właśnie.
To wygląda tak jak człowiek pracujący.
No właśnie. To weź wykaszlej się, mocno się wykaszlej.
Ej, bo
A jeszcze myślisz, jak długo malować? Do 100?
no, jak ponad setkę.
Ponad setkę, czyli jeszcze, no tak, no to jeszcze masz 20 lat. No.
Bo ja teraz cofnął z 80 na 20.
No, teraz masz 20. I teraz będziesz tworzyć, tak?
A teraz dopiero mam 22.
Ale malujesz raz na 30 lat.
Ja to cofnął w ogóle.
Jak cofnąłeś, to dobrze, ale jak tak, to już za 30 lat nie namalujesz raczej. No mówiłam, żeby się wykaszleć, to nie.
To się nie wykaszlę, bo to już...
A wykaszlej. Się nie wykaszlej.
Wykaszlę się w grobie.
Tak, robię. Jest kasyno w Bydgoszczy, wiesz?
Takie.
Dlaczego? Skąd wiesz jakie?
Jak nie można wygrać, to
No a w Las Vegas jak byliśmy, to co? Wygrałeś? Też nie wygrałeś. I co byś zrobił z tymi pieniędzmi, jakbyś wygrał?
dawałbym terrorystom.
Przestań.
<laughs> No tak, bo to są modni teraz.
Modni są. Ale przecież oni zabijają, jak możesz tak mówić?
Nie, nie, to tacy, co nie zabijają.
No to antyterrorystom. A jest.
Tacy, co dobrze robią.
A, to ty cały czas są współcześni zbójnicy, tak?
To też byli terroryści.
Zbójnicy też?
No napadali i no nie ma.
No zabierali, no tak. Ale nie zabijali.
Nie zabijali, biednym dawali.
A.
To było najładniejsze życie.
Nie gadaj takich głupot, bo tu jeszcze przyjdą zaraz, policja przyjdzie i cię zaresztuje, że terrorystom pomagasz. Pani Ania wszystko nagrywa.
No to tak nie słychać głosu.
Jak to nie słychać głosu? Przecież co, tu wszystko słychać. Przecież, że nic nie słychać, słyszy pani?
No i namalował w życiu tego, co w tym roku zrobił chyba 34. A tak średnio 200 robię na rok. Co przyjdzie na myśl, to to się robi. W lecie będę miał może trochę z dziećmi do czynienia. Tam będę może uczył tam na wsi, gdziem się urodził. Człowiek stary, no to chciałem to przekazać trochę tej sztuki.